Dzień dobry, witam Was w ten piękny, słoneczny piąteczek. Jak zwykle mam dla Was dobrą wiadomość, która jednocześnie jest złą wiadomością. Ta wiadomość to zostało nam, Wam mniej niż osiem roboczo godzin do weekendu. Dobra jest dlatego, że weekend to czas odpoczynku i regeneracji, a zła jest dlatego, że nie będziemy mogli osiągać tych spektakularnych sukcesów zawodowych przez ten weekend. U mnie szykuje się dosyć intensywny piątek i idę dzisiaj na spotkanie do najbardziej wypasionego biura w Warszawie, więc jak mi się uda, to Wam pokażę, jak takie biuro wygląda. No to hop do pieczary automatyzacji. No i śmigam do WeWork na Grzybowską. Zobaczycie, czy zobaczymy może to biuro. No i czas rozpocząć weekend. E, biura najlepszego w Warszawie za dużo Wam pewnie nie pokażę, nie pokazałem, bo nie bardzo miałem czas, żeby no, pochodzić, pofilmować. No i też nie wiedziałem, czy można. No ale coś tam pokazałem. No dobra, weekend się rozwija, mamy trzynasty, piątek trzynastego. Jeszcze teraz e, załatwimy parę spraw e, na mieście. No i weekendzik będzie w pełni. Trzeba będzie troszkę odpocząć.
No, moje harcerki już odebrane ze zbiórki. Wracamy do domu i będzie spokojny wieczór.
Miłość. Za wszystkie lata, kiedy tak wierzyłem w to, że będziesz obok, przytulisz w ciemną noc. Za wszystkie lata, kiedy
No, jesteśmy już w domu. Kroki zrobione. Praktycznie większość rzeczy moich nawyków, które buduję, mam zaliczone. Rozważam jeszcze, czy dzisiaj zaliczę ostatni, czy nie, związany z niepiciem alkoholu, bo generalnie zastanawiam się, czy nie wypić lampki wina. No i co jeszcze? O, posłuchamy muzyki na YouTubie, poczytam Wędrowycza, może skończę. No i zaczynamy weekend. No i do zobaczenia następnym razem. Pa!